Dziękujemy. Czujemy wasze wsparcie, ale tak jak tutaj koledzy mówili wcześniej, to nie jeden, to nie tyle powinno tutaj być uczestników tego dzisiejszego spotkania, tej manifestacji. Powinni tutaj być, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, tak jak z górnikami, rodziny walczyć. Oczywiście my, jeśli chodzi o związki zawodowe, jesteśmy w sumie w tej chwili jednością. Nie ma sprzeciwu, nie ma tutaj opcji różnych, tylko jest jedna, jeden cel: uratowanie miejsc pracy, ratowanie miejsc pracy. Ale wszystkim serdecznie tym, którzy nawet przyjechali tutaj nas wspomóc, tak jak tu nawet Rysiek Majdzik, który załatwi, że będą polskie huty stali, a ma duży wpływ na premiera, więc na to liczymy, że się sytuacja odmieni. Ja powiem tylko tyle. Kryzysów przechodziło się wiele. Kryzysów światowych niewiele, bo to są co jakiś czas, co kilkanaście lat. Podobnież jest to kryzys światowy. Poczekamy, ale my jako związki zawodowe nie poddajemy się do ostatniej kropli krwi. Będziemy walczyć, aby nikt nie stracił miejsca pracy. Ale na siłę my pieca nie podtrzymamy jako związki zawodowe. My tego pieca nie będziemy podpalali. Musimy po prostu w tym momencie tutaj walczyć do dwudziestego trzeciego, licząc na to, że jeszcze decyzja, decyzja się zmieni. Wszystkim bardzo serdecznie dziękujemy i na koniec, na koniec, tak po pierwsze tutaj na ten wiec dwudziestego pierwszego, który już mówiłem, na Basztowej pod Urzędem Wojewódzkim o godzinie dwunastej i na koniec proponujemy odśpiewanie hymnu. Z tym, że będziemy wspomagani tutaj przez kolegów, którzy puszczą. I dziękuję i przepraszam za to, że nawet jak kogoś
Żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz.
Marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. I do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Dąbrowski, z ziemi włoskiej.
Bardzo serdecznie wszystkim jeszcze raz dziękujemy w imieniu wszystkich organizacji związkowych i życzymy spokojnego powrotu, a szczególnie tym kolegom, którzy mają do domu daleko, żeby po prostu dojechali spokojnie do domu.
Wiara to jest.